Ojciec skleił mi pierwszą w życiu szopkę krakowską. Mam tą szopkę w druku, to nie wiem, chyba jest przed wojną robiona, wydrukowana, albo w, w czasie, ale nie sądzę, żeby w czasie wojny, to jakiś miał, ojciec mój miał taką wycinankę tak zwaną, czyli do sklejania model szopki w, opartej na, też mogę pani pokazać, bo ja ją mam i ja ją chcę reaktywować, bo, bo trzeba ją poprawić komputerowo trochę, ale otóż on, kiedy chorował, to był czterdziesty trzeci, może czterdziesty czwarty rok, to pamiętam jak przez mgłę leżał w łóżku, bo chorował, wrócił z obozu koncentracyjnego bardzo chory, ale dużo leżał i miał tę wycinankę i on mi to skleił. Po pierwsze, jestem z Krakowa, z najpiękniejszego miasta na świecie. Jestem, jak już właśnie mówiliśmy, wychowany w tradycji krakowskiej, w rodzinie krakowskiej, choć skażonej <laughs> Warszawą. Proszę pani, jestem architektem z zawodu, modelarzem i jest to dla mnie fantastyczne. Raz, że... Aha, i jeszcze kiedyś studiowałem Wydział Mechaniczny i w ogóle pasjonuję się mechaniką prostą. Stąd moje szopki bardzo ruchome. Szopka daje możliwość realizacji wszystkich tych marzeń, a więc architektury Krakowa, miłości do Krakowa, tradycji krakowskiej i mechanizacji, która, jak pani widziała, tu to jest prosta rzecz, ale mi się, ja stale coś nowego odkrywam, że właśnie ten gwoździk może być tu wbity, a będzie się tak ruszało, a nie inaczej. I to, i to jest coś fantastycznego. To jest taka typowa pasja, więc realizacja pasji. Realizacja pasji i a przede wszystkim możliwość zrealizowania własnego projektu bez ingerencji osób trzecich. Jest szopka, pierwsza moja pierwsza nagroda w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku. To była dość duża szopka, wtedy nie było podziału na, na wielkości, nie istniał. To była pierwsza nagroda. Pamiętam, że byłem strasznie dumny, bo znany do dzisiaj fotograf krakowski Klak zrobił zdjęcie i zamieścili to w gazecie. To było moje pierwsze zdjęcie, moja pierwsza nagroda, więc w ogóle. I ja tą szopkę ofiarowałem w prezencie Muzeum Historycznemu. Nie chcę się tu nic z tego przypominać. Mam gdzieś pisemko z podziękowaniem. Po czym to ta szopka wylądowała w Rzymie, bo ówczesny dyrektor, chyba był wtedy dyrektorem, dyrektor Czerpak, był taki pan, zapytał się, czy ja wyrażę zgodę na to, żeby tę szopkę ofiarować Muzeum Szopki w Rzymie. No, wyraziłem zgodę, <laughs> bo nie wypadało im, bo to był prezent dla muzeum. I kiedy w jedenaście lat później znalazłem się po raz, to był sześćdziesiąty siódmy rok, dziewięć, dziesięć lat później, w sześćdziesiątym siódmym, ona miała jedenaście lat ta szopka. Znalazłem się w Rzymie zupełnie przypadkiem Zacząłem jej szukać. Na szczęście tam miałem przyja- przyjaź, przyjaciółkę no, z lat szkolnych, która się we mnie kochała, jak miałem osiem lat. Pracowała jako aktorka w Neapolu i tam ona mi poszukała tego, mam biegle z język, wiesz, obyta po trzydziestu latach pobytu czy dwudziestu we Włoszech i znalazła tę szopkę, bo ja nie wiedziałem, gdzie ona jest, ta szopka. Ona siedziała przy telefonie przez parę godzin, dzwoniła po wszystkich muzeach. <laughs> I mówią, to może u profesora Stefanucciego. Jest profesor Stefanucci, tak, ale muzeum jest zamknięte, bo to jest muzeum tylko yy, sezonowe, w okresie Bożego Narodzenia. A ona powiedziała, że jest tak. Oczywiście przyszedł uroczy starszy pan. Wszedłem do sali i pierwsza rzecz, zobaczyłem moją szopkę sprzed dziesięciu lat. On włączył i zagrała mi Hejnał Mariacki, który był zrobiony z papieru i z, ze suszarki do włosów. Bo to była taka, taka historia, że ja tam suszarkę do włosów wpakowałem do tego i specjalna silnik ciągnął taśmę z kalki technicznej, taką odpowiednio dziurkowanej, po takiej dziecięcej piszczałce. Otwierał otwory i to się przewijało i tak, ale zatrąbiło mi hejnał Mariacki. Przyznam się, że się wzruszyłem tam wtedy okropnie. Jeżeli coś wpłynęło na, ktoś ze znanych osób w Krakowie wpłynął na moje, na moje życie szopkowe, to między innymi osoba, której pani pewnie nie, nie słyszała i nie znała, bo ona już dawno nie żyje, pani profesor Krystyna Wróblewska, która była y, malarką i kierowniczką pracowni rysunku i malarstwa na Wydziale Architektury, notabene matka słynnego malarza Andrzeja Wróblewskiego, który tragicznie zmarł. Taki trochę socrealistyczny malarz, ale bardzo znany i było wiele jego wystaw. Otóż pani Wróblewska ręce nade mną załamywała, bo ja nadal twierdzę, że nie umiem rysować. Stale miałem minus trzy u niej. I kiedyś mnie wzywa, to urocza osoba, to piękna pani, mocno starsza pani, ale taka typu dama, urocza, piękny, o pięknych rysach, drobna, kulturalna taka, no, wspaniała postać. No i ona wzywa mnie do siebie, do katedry. Panie Maćku, pan ma minus trzy znowu u mnie z rysunku. No rany boskie, jest pan na, na trzecim roku studiów, czy, czy, czy coś. A no jak tak można? No, no nie, co ja mam z panem zrobić? I co mi myślałem? Wie pan co, poszłam na wystawę szopek. Oglądałem pańską szopkę i nic jej nie mogę zarzucić. Proporcje świetne, kolorystyka świetna, pomysł tam, architektura świetna. Czyli pan jednak coś umie i ma pan plus trzy u mnie. To było przepiękne, wzruszające i nigdy w życiu tego jej nie zapomnę. To było, to było, to było takie, takie miłe. A to była taka miła pani bardzo.